Witam wszystkie strzelce. Przygotowałam dla Was czytanie sierpniowe. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc na pewno nie do wszystkich, ale proszę o łapki w górę od tych, z którymi to rezonuje, gdyż chciałabym dostać takie informacje. Przechodzimy już do, do czytania. W tle czytania macie przepiękną energię cesarzowej, obfitość, spełnienie, takie zadowolenie, siła, umiejętność poradzenia sobie w każdej sytuacji, takie kontrolowanie swojego życia, czuwanie nad nim i ogromna dojrzałość, dojrzałość i, i świadomość, taka opiekuńczość wzajemna, opiekowanie się kimś, jak również ktoś opiekuje się wami, taka troska, piękna, piękna energia, bardzo taka ciepła. I przechodzimy już do, do rozkładu. No jakieś tu będą zmiany. Zaczynamy od światełka w tunelu. Macie jakieś światełko w tunelu, zabłysło, musicie do niego iść, przejść przez bramę, bo tam czeka na Was coś nowego, coś nowego, świeżego. Czeka na Was słońce, piękna energia, jakieś spełnienie, e, jakieś e, zmiany w życiu. Coś, coś, coś się zmieni, coś przejdzie do innego etapu, coś się rozwinie. To jest takie też cieszenie się bardzo prostymi rzeczami, dostrzeganie ich wokoło nas, czerpanie tej przyjemności z codzienności. I tu już jest pójście dalej, pójście dalej, jest w jakichś sprawach, jest pójście dalej. Jest trochę płaczu za czymś, coś się nie udało, coś, coś odeszło, coś się zakończyło i jest trochę płaczu i rozczarowania za czymś, za kimś. Jakaś sytuacja nie potoczyła się tak, jak sobie tego życzyliście, ale jest szansa na nowe, idzie coś nowego. I to jest takie czytanie, które jest zarówno dla sfery prywatnej, uczuciowej, jak i odnośnie pracy, spraw materialnych. To już sobie dopasujcie do siebie. Bo tutaj jest jakiś nowy, nowy start, nowa szansa, nowy początek. I tutaj bardzo mi się też pojawia to jako czytanie finansowe, jako kariera, nowa praca, nowe stanowisko, nowy biznes, coś nowego, świeżego się zacznie i to będzie takie poważne. Może to być też oczywiście relacja, jakaś nowa osoba dosłownie wyłoni się, wyłoni się z natury w waszym życiu. Pojawi się taki ktoś bardzo, bardzo taki stabilny i taki dający takie wsparcie, taki na którym można polegać. Macie energię gwiazdy, przepiękna energia w tym wszystkim. Pomimo tego płaczu, cierpienia, to właśnie super jest to przejście przez bramę. Wy musicie przejść przez tą bramę, iść do tego słońca i nad wami jest gwiazda, ona wam sprzyja. Tutaj macie energię, ochronę od tej waszej gwiazdy. Tu jest spełnienie w każdej dziedzinie życia, w każdej, satysfakcja emocjonalna, materialna, wszelkie spełnienie pragnień, jakieś zamknięcie ważnego okresu w życiu i sukces. Sukces, piękna energia. I w tym wszystkim przychodzi do Was ym, jakieś uczucie, osoba y, bardzo emocjonalna, potrzebująca miłości. Być może to już się zadziewa w Waszym życiu. To jest relacja oparta na bardzo wysokich takich wibracjach, fale takie emocjonalne. To jest osoba, która kieruje się, kieruje się sercem, dosłownie tak płynie na fali emocji i ona nie myśli, nie myśli rozumem, nie podchodzi do niczego rozumowo, kieruje się swoimi oto uczuciami. Być może to jesteście wy, być może ktoś w waszym życiu, że na chwilę jest takie zapomnienie o racjonalnych jakichś analizach, planach i zamiast tego jest takie podążanie drogą wybraną przez serce. I to jest takie płynięcie na tej fali, kielich z tymi uczuciami i w tym wszystkim trzeba się z czymś zmagać. Jest jakieś zmaganie się z czymś, musicie sobie poradzić. Eee, Trochę jest to dla Was jakaś niekomfortowa sytuacja, ale macie bardzo dużą szansę na powodzenie, bo macie drugą gwiazdę pod sobą. Także bardzo um, dobry znak kolejny. Macie tutaj y, dużą szansę sobie z tym wszystkim poradzić, wygrać w jakiejś tej ciężkiej sytuacji, w której się znajdziecie, ale trzeba uważać na jakieś nieuczciwe zagrania, na osoby, które y, są w stanie y, dopuścić się do czegoś niefajnego w waszym życiu, żeby osiągnąć jakiś, jakiś swój cel. Na jakichś może oszustów, może na, na kogoś, kto, kto się pojawi na chwilę. To na takie osoby trzeba uważać. Ktoś, kto za wszelką cenę chce, zdoby, chce zdobyć coś, na czym mu bardzo zależy i dla niego nie są żadne, na wszelkie środki po prostu podejmie wszelkie działania, żeby tylko to mieć. A wy jesteście w energii osoby, której jest tak bardzo stabilna, bardzo spokojna, jest jej bardzo dobrze, stworzyła sobie takie otoczenie, które, no, w którym czuje się rewelacyjnie, spokojnie. Jest tak dobrze, tak, jest tak dobrze wam, tak jesteście szczęśliwi. Wszystko tak jest Tak sobie dopracowaliście właśnie jak chcieliście. To jest taka energia bardzo przyziemna i bardzo stabilna. I znowu macie, mm, macie bardzo, tutaj bardzo emocjonalnie, bo macie królową i króla kielichów. Macie kolejny kielich do wypełnienia tą miłością, czyli no to tu jest para, jest kobieta i mężczyzna, oboje z kielichami, czyli tutaj coś naprawdę się zadziewa w tym waszym życiu emocjonalnym, bo tutaj no przychodzi do was ktoś, wy też idziecie z tym kielichem, żeby napełnić go tą, tą miłością, ten kielich, dać te uczucia wzajemnie i to, to jest, to, to jest jakiś związek, jakaś relacja, coś, co jest już na wysokim, na wysokim poziomie. Tutaj już jest bardzo ważne w waszym życiu i tak jakby trzeba już przejąć działania, wziąć sprawy w swoje ręce i kierować tym swoim życiem emocjonalnym, nie bać się okazywać te uczucia. Tu jest wprowadzenie takiej równowagi emocjonalnej, harm-, takiej harmonii i po prostu te emocje będą waszą bardzo ważną częścią w waszym życiu w miesiącu sierpniu. No i będzie się tutaj dużo, dużo działo, będzie jakaś na pewno wzajemność w, w sprawach emocjonalnych. To będzie no, takie bardzo już, już dojrzałe. Jest Wam dobrze w jakimś, w jakimś otoczeniu. No komuś tutaj jest bardzo dobrze, bardzo, bardzo komfortowo i ten ktoś tak jakby nawet się w tym zamyka, jest mu tak dobrze w jakimś tam swoim stworzonym światku, takim spokojnym, przyziemnym, że nawet jest takie, takie zamknięcie w nim, bo jest, no taka jest harmonia, spokój i wszystko jest fajne. Także musicie tylko przejść przez tą bramę, złapać ten nowy początek w czymś, który idzie i razem z tym wsparciem od stron-, z gwiazd, od waszej gwiazdy, które macie, pokierować tymi uczuciami na, w odpowiednią stronę, bo one są na bardzo wysokim poziomie i z czymś sobie poradzicie. No i wszystko tutaj fajnie wygląda. Jakaś, e, jakaś dojrzałość emocjonalna, dojrzałość emocjonalna, jakaś fajna faza związku, jakiejś, jakiejś relacji. Także tutaj będzie się trochę działo u Was. Mam nadzieję, że wszystko co dobre będzie się Wam spełniać, bo karty macie dobre. Karty są dobre. Ogólnie energia bardzo fajna. Także życzę Wam powodzenia i do usłyszenia.